No. Ja pierdolę.
<laughs> Podoba mi się, że <laughs> w wyszukiwarce serwerów jest Watamelon. <laughs> Na miniaturce mam na jednym ze starych serwerów.
A, no była kiedyś. O mój Boże, jakie macie stare komputery.
No ja gram na kompie z komunii, nie?
<laughs>
<laughs>
Iwo, ale z ciebie niesamowity informatyk.
Ja wiem. Ja robię w tym zawodzie dużo lat.
Wow, gdybyśmy znali jeszcze jakiegoś innego informatyka.
O.
Co? Czemu nie dostaję damage'a?
O. O, trzeba to naprawić.
Bo gramy na adventureze.
O, P M S off.
Hmm.
O nie, Smooth Lightning!
Przyszedł strażnik ze Skyrima.
O właśnie.
Co takiego zrobiłem, strażniku ze Skyrima, że tu przyszedłeś?
O, nie da się. Ej, dobra, gramy już. Jezu, szybko, co to? A, moje łóżka!
Ła, kurwa!
No kur...
Ała!
Dobra, idziemy dalej, bo kurwa jeszcze się nie poważni.
Ja kurwy. No! Jo, jak to jest escape room, ale za darmo.
No jest escape room, no.
<laughs> Tak.
Ej, tu jest parkour.
Możecie.
Tak.
Robię parkour, nie słyszę cię.
Nie, to ja robię parkour.
Ej, no, możesz się przesunąć stąd?
Nie mogę drzwi metalowych otworzyć, one były zawsze tu zamknięte na dole?
Krzysiu, mogę cię tepnąć?
Nie, bo tu windą jadę.
Ale jaką windą, kurwa? Ej, jo!
To jest winda!
O! O!
Ej, to jest niesamowite.
Spawn point. Ej, spawn point, lol. Co tu jest? Ej, yo!
Nie wiedziałem, że takie rzeczy da się robić bez Create'a.
Yo! <laughs> Yo!
Co tu jest?
Nie no, chciałem, żebyś też tu wszedł. <laughs> Jest tylko gówno pajęczyna. O!
Tam jest fajnie.
Wlazłem, kurwa, na coś. Nad tobą. <laughs>
Ja pierdolę.
Ej, dobra, skaczę na to różowe. Patrzcie, jestem, widzicie? Był klocek niewidzialny.
Tu jest blok, kurwa!
No jest blok, no, no przecież mówiłem.
No jest, no przecież Iwo, co ty myślisz, że w powietrzu stał?
Czemu jeden z czterech graczy śpi?
Ja pierdolę. Kamil poszedł spać na spawnie.
Znalazłem łóżko na drugim piętrze. <laughs>
Ja robiłem parkura, kurwa, całego dookoła, a tu można sobie po prostu zeskoczyć. Bajo jajo, żółwie tu jest, dawajcie, depczemy je.
Da się deptać? Kurka.
<laughs>
A tam jest beczka.
O!
Poga kopał.
Ha? Tu <gasps> jest guzik!
No był, tu był guzik wcześniej. O!
A secret passage has been open.
O.
To ma, jakie macie płyty? A każdy do swojej pewnie ma wsadzić do tego, tego.
O, wysrało mi dysk, tak brzydko grałem. Eee.
Elo, jadę windą. Ktoś coś, ktoś coś?
Szybko.
Krzysiu, chodź. <laughs> Będzie fajnie.
<laughs> Gruba z party.
Nie działa.
A czwarte?
To też nie działa. Drugie kurwa to jest spańsku. Auci! Wgniotło mnie w podłogę! Spadłem do piwnicy. Kurwa, nie wzywasz mi windy jak jadę. Idź stąd.
O ja.
Ej, kurwa, Polaku!
<laughs>
<laughs> Idę ci wpierdolić.
No.
No, powodzenia.
No chodź, kurwa.
<laughs> Nie przyjdę.
Co? Co?
O, tu jest miejsce na tulipany.
O!
Patrz, Kamil, tulipan, tu był. Patrz, masz. Spierdoliłem. <laughs>
To nie jest tulipan.
Jak ty żeś tam, kurwa, wlazł?
Patrzyłem.
Da się tędy. Da się tędy, patrzcie. Z tego trap...
To się...
O, cześć Krzysiu. Zrzuciłeś mnie.
O!
Ej, no nie, podjebał mi.
O kurwa, teraz mam takie fajne fioletowe. Kitchen! Jezus! Jak to zamknąć? Moje, moje wszystko zamknąć. Chodź tu z tym wiadrem, chodź.
Jak tu wejść?
Jak to otworzyć?
Jak tu wejść?
Musi być pusty yy, zlew.
Ojeju.
O, dobra, to idę stąd, jesteście geje. Mam rybkę w wiadrze.
Ła, ej, ej.
Pierdalaj!
Co jest?
Masz, Iwo.
Jaka kuchnia dobrze wyposażona. Lepiej niż mój przyszły dom.
Ale to ja mam żółte, co ja z tego mogę zrobić?
Kwiatka sobie zjedz.
Kurwa, nie ma tego. <laughs> O, blut po prostu chcę zjeść. O! Widzisz to? Myślę, że kran trzeba włączyć.
I wjebać tutaj tą butelkę z winem.
No nie wiem. Nie da się tu coś skopać? Nie da się.
Tam ryba pływa. Weź tą rybę może złap.
No ja mam rybę we wiaderku. Właśnie. Ale co, co można zrobić ze z ryby we wiaderku?
Co skopać? O.
Zdzielić ją łopatą można. Nie można.
Ty, a tym forkiem? <laughs>
I fucking died. <laughs>
Giń rybo. Ja to chyba... A halo! Ty, ja mam Frozen Water cztery. Auci, auci, umrę. <laughs>
Zniknął. Może rybę poczęstować winem.
O. Ale nie mamy co przepalić już.
Czyli Mati.
Nie! Kamil!
Co, ale to jest przycisk. Co ty głupi?
Nie, nie ma.
Jest jebana ta gra. Nie da się nawet zjeść tego mięsa. A ja głodny jestem. <laughs>
Nie ma, Kamil.
Kurwa jebany. Dlatego fioletowego, bo co z tym winem można zrobić?
Wypić.
No właśnie, tylko żeby to nie zjebało, no to wypij to wino, dawaj. Jak coś będzie na ciebie.
Your home, go drunk, but keep the bottle. Z powrotem mam w E Q to wino.
Czyli...
O i teraz...
O, rybka!
Ty, on tu wino dał i zaliczyło.
Ej, super jest ta mapa.
Już, już idę.
Chcę zagrać więcej takich mapek.
Nie, zamknij się.
Oj, sorry.
Kurwa, nie to piętro, klikłem dwójkę. Nie wiem, czy to działa dalej.
Zostałem na dole.
It was at this moment he knew.
To jest yy, clue. Check the windows, balcony and closets. To jest recipe.
Tak, tak jest.
Jak stworzyć koral. Masz tutaj recipe. Przeczytaj.
Kość akurat...
O.
O.
<laughs> Także ten.
<laughs> Check the window, akurat kozy. O.
<laughs> Powodzenia.
To chyba se jaja, kurwa. Niebieski, fioletowy, czerwony, żółty. Wiesz co, przełożę to po prostu do E Q może w tej kolejności.
Okej.
<laughs>
Ale mój voice z Krakowa.
Zagiął cię geniusz Iwa po prostu.
Spiszczałkował się. <laughs>
To są hełmy. Fashion. Jest pod hełmem Iron Ingot był. Patrzcie, zobaczcie, w jakim miejscu był.
Tak, daj, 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 daj. O, obraz, co tu jest? Item can be hidden, found inside flower pot. Aha, to jest to. To ty, flower poty właśnie trzeba w sumie opierdolić.
Znalazłem przejście.
To ja znalazłem.
Wow, chyba tu był niebieski koralowiec.
<laughs> Zamykamy mu, niech się utopi tam.
Za mną się tam.
Mam fioletowy, a to co to jest, kurwa?
Tego jest.
Dobra, to... To, to do chuja.
No, co mnie wsuwasz pod biurko?
Spierdolino. <laughs>
Jemnie, widzisz? Co to jest? Czemu? Ej, bo klikam jakiś przycisk. Są...
Ktoś znalazł żółty kwiatek?
Są dwa przyciski w łazience. Co one robią? Najpierw pranie, potem siebie.
Hmm. No to lepiej na odwrót. <laughs>
<laughs> Jak komuś się udało wyjść z tej... Ej, utknąłem tu chyba na dobre.
Gdzie ty jesteś? Jebany debil.
Nie wiem.
<laughs> Fireballa nam brakuje, a mam gunpowder, który jest potrzebny do zrobienia go i jeszcze jest do tego potrzebny papier.
Papież?
To węgiel?
Papież, papież.
Mam węgiel.
Skąd masz węgiel, the fuck?
Mówiłem, że od dawna że mam węgiel.
Iwo, to się z węgla robiło.
A sobie kurwa kpisz ze mnie, fireball.
Nie.
Teraz mi to wiesz. <laughs> Masz węgiel? Patrz, co mam, Mati. No i na chuj tu tyle siedzi. Patrz, co mam.
Wow.
<laughs> Kamil!
Pe pedal może.
Nic tu nie ma, debilu, czego ty szukasz? <laughs>
Kuszę mam.
Kurwa, już znaleźli coś, ja też chcę. Nie ma nic za tym obrazem.
Okej. Wydawał mi się
<laughs>
Uuu.
podejrzany. <laughs> Znalazłem Śnieżkę.
Oj, mam, mam tego.
Śnieżka była pod balkonem.
E, to wsadź ją tu, chodź tu, Kamil, wsadź ją.
Szybko, zanim się roztopi.
You have to unlock this tiny area? Nie da się tu przejść, ha? <laughs>
No.
Co nie? Że trzeba naokoło w ogóle iść, nie rozumiem tego.
Halo?
Głupie trapdory. To coś musi być zawsze z tymi trapdorami przecież. No.
Ja pierdolę, możemy go wykastrować?
No kurwa, ja też chcę coś znaleźć. <laughs> Jebani Polacy. Złodzieje.
Spoko, mi też się nic nie udało znaleźć póki co tutaj.
Co tam masz,
No
No nie
Krzysiu?
spoko.
wchodź!
<laughs>
O, tu ma... A!
Ała!
Teraz ja.
Ej, da się wyskoczyć przez balkon dzięki temu.
Co?
No.
O!
Pieniądze.
O!
Ja też chcę. <laughs> Za darmo. <laughs>
I co to robi? Fire Resistance.
Za darmo. Ej, złoto możemy z tego zrobić przecież. Spierdalaj, ja sobie klikam. <laughs>
Blok diaksów mam.
Gdzie? Skąd? Kurwa, co?
Tutaj była strzałka.
Chyba se kurwa kpisz. Nie ma. A! Najlepszy jumpscare, kurwa.
Gdzie ty to klikasz? Gdzie ty to klikasz w ogóle, że to robi takie?
Nie wiem. Jezus, nie wiem. <laughs> Diament jest zastanawiający, ale kurwa leci to i chuj.
Nie da się zrobić tej łamigłówki, koniec. Być może prawdziwą łamigłówką są poznani przyjaciele po drodze do celu. Ale fajna drabina.
Nie, on upierdoli wszystkie itemy, weźcie go, kurwa, powstrzymajcie.
Mam trzy...
What? O, zabiłem go. Lol.
O, spadł tu.
Jest pająk!
Mam...
Ale nie gryzie.
Wystraszyłem się.
No. No. Chłop mnie zadeptał.
Ma ktoś żelazo? Kurwa, nie ma pająków?
Hmm.
Krzysiu, masz żelazo jakieś?
Nie mam.
Kamil, masz żelazo jakieś?
Ja mam jednego nuggeta.
Utknąłem.
Ja pierdolę.
Masz.
Się zbugowało.
Iwo. Nuggety wyrzuciłem. Utknąłem. Pomocy.
Bardzo dobrze.
<laughs> Ej no. Jak stąd wyjść? Tam byłem, Krzysiu.
O! Kurwa, end!
<laughs> Hello.
Co?
Co się stało?
W endzie są?
Po endu skończyliśmy grę.
Smoka robię?
Kamil, chodź, smoka robimy. Chodź do tego endu, Kamil, chodź, serio.
Jednak? Okej.
No.
No.
Smok się robi.
Zaraz wymiotuję.
<laughs> Napierdalać go! Chodź tu, kurwa! Wściekła, zabić go! Ała! Let's go!
Ale to!
Dobra, bez Kamila.
Gdzie ja jestem?
Da się na czwórkę? Nie da się. Nie!
Jestem.
Umrę! Umrę! Dobra.
Zapraszam, zapraszam.
<laughs> Jaki ryj.
Co, czemu? Co?
<laughs> Chodźcie, idziemy, będzie fajnie.
Ej, Ender Dragon z nami chodzi teraz.
Drugi end krystal znalazłem.
Mm.
Już nie trzeba, Krzysiu, przeszliśmy grę.
Aha, to wychodzimy. <laughs>
Trochę prywatności, guys.
E, byłem tam.
O kurwa. Ale się zesrał któryś.
Zesrałem się.
Mam Steve'a.
Co ty gadasz?
A, no to trzeba Steve'a umieścić teraz tam.
Jezus Mario. Jeszcze T N T Creeper.
Nie, what?
Ty no kurwa, no nie wiem. Co za spierdolina to położyło.
Wy mieliście tyle łbów i nie... A.
O, drzwi metalowe, co to jest? I come, no wypierdalać, come here next. No wypierdalaj, when you finish this level. Ty spierdolina. Tu trzeba iść, ty kurwa gałganie. Weź to zamknij mi.
Już idę.
O, moje.
Już, już.
No spierdolaj.
<laughs>
Dobra, otworzę ci za...
To się kręci!
Wow, globus zrobili. Rozkręćmy go.
Ty, ej, on się unosić zaczął. On się tak szybko kręci.
Chodź, chodź to zobaczyć, bo mnie to ciekawi. Co wy zrobiliście?
No to, tam jest skrzynka normalnie.
Halo? Gdzie? W windzie?
No w sensie są drzwi dodatkowe i tylko nie wiem, jak je otworzyć.
O kurwa, wsysa mnie do góry! <laughs> Czata mi dało.
A ja sobie tutaj stanę.
O, o.
O wow.
Papa.
Yo!
Ja jestem... Jestem bogiem tej gry.
Jesteś debilem.
Ja wiem. Kamil właśnie sobie tam wszedł.
Ale weźcie mi.
Kurwa, Iwo.
<laughs> Nie mam teraz jak wyjść za bardzo. Możecie na chwilę wyłączyć windę?
<laughs> Wojna.
O, mogę wyjść.
Kurwa latarnia, kurwa. Nie mogę.
Wiesz co, chyba pójdę schodami zaraz, bo...
Nic nie robię, już to Krzysiu na dole klika.
Krzysiu, zaraz się tam przejdę, no.
Kurwa, przestańcie, pajace. Kurwa, co? Siema.
<laughs> Yeah, boy. Zaraz, escape the house?
Jestem pierwszy.
Do windy!
Gdzie?
Do windy szybko!
O. Nie do windy,
Uciekamy.
Gdzie, gdzie ty jesteś, Krzysiu?
debil.
O! Ej, yo, what the fuck, do windy.
Wszyscy do... Nie no.
Przykro mi, Mati.
Szybko.
No, zajebiście. <laughs> O, z...
Jak to? Ej, ale to jest głupie przecież. X D. You didn't escape, but that's okay. No, przeszliśmy. Jak dla mnie to przeszliśmy.
No powinniśmy móc uciec przez główne drzwi.
On chyba pokazuje wszystkie możliwe miejsca ucieczki. <laughs> Każde możliwe było dobre poza tym głównym.
Wszędzie... Żartujesz chyba.
What the fuck?
Jak...
No,
O, przyszliśmy.
Jak to jest, że nie można drzwiami wyjść głównymi, no?
no mapa. Które były otwarte.
Długo jeszcze?
Zamknij pysk. No przecie jedzie. Staną ci grywam.
Mmm, to nic dziwnego, że tyle się wgrywa.
Kurwa.
<laughs>
Jestem.
No i co się śmieje.
No bo zabawne to było.
Twoja jeszcze dłużej by się wgrywała.
No to tyle to i ja wiem. <laughs> Kopiuj.
Twoja to tam pięć petabajtów waży.
No, twoja kurwa pięć kopyt. No.
O kurka. Nie wiem, co to za jednostka nawet jest, ale musi być duża.
No, dokładnie tak dużo jak twoja stara, no i zajebiście.
Tylko nie kopytbajty. <laughs> Czy coś. Ej, fajne, fajne, wygląda bardzo ważnie. Musisz dostawać dużo pieniędzy za to.
Wiem, ja prawdopodobnie.
Zachciało ci się jakiś modpacków, resource, coś tam gówno. Wywal to po prostu.
Ale to jest w mapie! <laughs> To jest w plikach.
Gówno mi to chodzi.
<laughs> No to git.
Ma być zrobione i tyle.
No to przecież jest, szefie.
No klikam, jest connecting to server. No nie, nie rozumiem, no.
No zamknij ten pysk, no. Zepsuło się coś, kurwa, nie widzisz na streamie, nie działa, no. Ty jesteś, kurwa, od sieci, weź tam, idź do klienta jakiegoś na szybko, V P N-a włącz i mu.
Gdybym... Wyobrażam sobie, jakby to wyglądało, <laughs> gdybyś pracował w I P tam. Klient do ciebie dzwonił. <laughs> Mówi, klikam, nie działa, a ty mu mówisz, no kurwa, widzę, że nie działa.
Boże, czy to się może, kurwa, przesłać?
O? Coś się dzieje.
Przyciągłem, <laughs> przyciągłem na nowo, żeby się to zaczęło przesyłać.
To ja nie chcę już grać tej mapki parkurowej.
To Parkour Cubes, tak?
No, możemy.
No to ma inną wersję, no ty spierdolino jeden dwadzieścia.
No nie ma, nie, nie widzę tam żadnego filtra po wersjach, więc spierdalaj jakby, nie?
Twój stary, kurwa, jakby, no, <laughs> ci to przetłumaczyć na polski.
<laughs> No przetłumaczyłeś, dziękuję.
Boże, ta fantazja, tak ją nieumiejętnie wylałem, ten sos wiśniowy, już wygląda, jakby miała miesiączkę albo coś.
Super.
Tak jak ja mam co miesiąc miesiączkę. Ja wiem, jak to wygląda.
Mhm.
<laughs> Nie wierzysz mi?
Ja dniówkę mam. <laughs>
Kurwa, ale to się usuwa długo teraz. Kamil, ty kurwo, no nienawidzę cię po prostu, spaślaku, patrz.
No długo się wgrywało, długo się usuwa, no co ja ci powiem.
Jaką wersję ma ta mapa?
Szybszego F T P sobie po prostu ściągnij i tyle, no. <clears throat> O.
No i to jest kurwa serwer.
Co? Gdzieś tego place'a? Kurwa. Gdzie on polas? A, play. O, ale dobry jestem w te parkury, pływam w wodzie.
Kropka P L.
To idę.
Nad tobą jestem.
Gdzie?
Ojo.
No tu jesteś.
Ojo.
Ej, wciągnij mnie na górę, masz tam jakąś lianę?
Tam jest taki zjebany parkour jak coś.
No wiem, już, już mam problemy, spokojnie.
Musiałem dwa razy do niego podejść. Ja mam po prostu dużo doświadczenia w oglądaniu TikToków z Reddita w historii, dlatego ja umiem w te parkury. Jebać te wagoniki!
Ej, zwolnij, bo...
Pierdol się. <laughs>
Mm, o, znalazłem wagoniki z T N T. O, spadłem.
Ja mam kurwa iść tam. Dobra, zrobię to powoli.
Nie, ja robię powoli. Ty robisz szybko. Ej, wysoka ta mapa jeszcze?
No trochę ci powiem, że jest wysoko.
Ej, ta mapa jest genialna.
To jest fajna, true. Idealnie pod Reddita by się nadawała.
O, tu drzwi zostawiłeś otwarte, spierdolina.
Jesteś na etapie lodowym?
Lodzie.
Na głośniku.
No.
<laughs>
Zacząłem lecieć jak burza prawie.
Taka mała, nieduża.
No. Kamilowa. Taka w sam raz.
To jest pierdolinowo.
O kurwa, wysoko tu. Ej, dziwne uczucie, ale mam chyba lęk wysokości.
<laughs>
Kurwa, drifty łódką trzeba zrobić, wypadłem.
Nie ma tu żadnej bramy.
Jezus, znowu wypadłem. Pierdolę, na piechotę idę.
O kurwa, do endu mnie tepło, jednak nie.
Kurwa, nie da się na piechotę.
No!
<laughs> Muszę się wrócić.
I bo po prostu przejść jak najszybciej i potem zmienić sobie mode na spectator.
No, tak bym zrobił, tylko no chcę najpierw przejść.
O, ja pierdolę. O, ktoś spadł.
Pa, takiego parkura prostego nie zrobić, no.
Wiesz, jak mi smutno, Krzysiu. Płaczę.
Słychać w twoim głosie wielki smutek. Rozumiem cię. Też mnie zdradziła. Jezu, jak bardzo wysoka ta mapa jeszcze jest.
Gówno.
Gdzie ty jesteś, Iwo? Co ty, co ty kombinujesz, człowieku? Ile mi leveli zostało? Cztery?
Raz, dwa, trzy,
Jestem już na zimowym.
cztery. O, no to pięć. <laughs>
Dron jebany lata za mną. X D.
O, auci, umarłem. Zresetowało mi wszystko.
No i bardzo ładnie.
Siema, siema.
Żeś mnie kurwa wziął i rzucił, no.
<laughs> Nigdy w życiu, szefie.
Jak wskoczyć na ten daszek?
Eee. Jaki daszek, ty szefie?
No na daszek nie mogę wskoczyć.
Mi się wydaje...
Tutaj nie mogę wskoczyć.
Gdzie ten?
Dobra, wskoczyłem. No kurwa. Nie no kurwa. Weź mnie tam podsadź po prostu na sam koniec i tyle.
O.
Co żeś?
<laughs> No, bo to, to trzeci raz przechodził. Właśnie nie, tu, tu.
Gdzie, gdzie się idzie? Głupie metalowe drzwi. No i spadłem. I wszystko znowu od nowa.
No chyba sobie robisz.
No nie.
Wykorzystanie procesora dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No, nie jest dobrze, serwer nawet nie działa.
No i co żeś za gówno kupił? Za co ja płacę?
No nielimitowane zasoby tu mamy. <laughs> Podobno.
No to powiem ci, że małe te nielimitowane zasoby.
Wykorzy- nie, wykorzystaliśmy nielimitowany procesor.